Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem piwo z Home Bargain, czyli z dyskontu, ale ich własne. Pomimo tego, że pisze, że jest to uwarzone przez browar Off Axis, to dalej pisze tutaj, że uwarzone i zapuszkowane kontraktowo w UK ekskluzywnie dla TJM, właściciela Home Bargain. Nie podają, kto dokładnie to zrobił. To jest wymyślony, fasadowy browar. I jest to Chur Bro New Zealand IPA. 6,2%, czyli w porządku jak na IPA. Tutaj taka japa, jakieś oczy, ozór wielki. <clears throat> Zobaczymy, czy też taki zrobi. Mam nadzieję, że nie. <clears throat> Co oni tu piszą? Że bardzo świeże, soczyste, satysfakcjonujące i podali chmiele. Pacific Jade, Motueka, Rakau i Wakatu. Przejdźmy do piwa. Jak widzicie, takie jasne złoto, zamglone, niewielka piana, w dodatku zdążyła już opaść, ale został krążek. Nie jest aż tak źle. Aromat praktycznie minimalny, trochę słodu czuć. Jakieś zestowe, cytrusowe nuty. <clears throat> No i tyle można powiedzieć. Bardzo niewielki ten aromat, chociaż można coś tam wyczuć. Dobra. Przejdźmy do smaku. Wasze zdrowie. Jak na 6,2 w miarę lekkie, soczyste, odświeżające.
Raczej wytrawne, z lekkimi przypalanymi nutami karmelu, ale bardzo lekkimi. Troszkę czuć ziarnistość. Jest lekka ziołowa goryczka, może z elementami grejpfrutowego albedo. Jest bardzo soczyście, przyjemnie, odświeżająco. Natomiast ciężko jest określić dokładne smaki. To jest taka mieszanka cytrusów i owoców egzotycznych. I nawet nie potrafię powiedzieć, żeby któryś tu się wybijał i go określić. Nie. To jest taki kompletny miks. Wiecie, że jest soczyście, że jest owocowo, cytrusowo powiedzmy też, ale konkretnie nie bardzo. Mimo wszystko piwo sprawia dobre wrażenie, fajnie się je pije, jest odświeżające, alkohol jest ładnie ukryty przy 6,2%, ani nie ma rozgrzewania w przełyku, ani nie ma smaku alkoholu. No jest ok. Oczywiście możemy narzekać, że no to jakie to w końcu te smaki są, bo jakichś nowozelandzkich specjalistycznie, no specjalnie chciałem powiedzieć, smaków i aromatów to nie ma. Ale ogólnie sprawia dobre wrażenie. Już nie pamiętam, ile zapłaciłem w Home Bargain za to, ale na pewno nie za dużo. Wydaje mi się, że opłaca się kupić, spróbować. To jest takie piwo, które nie będzie przeszkadzało. Ono nie ma zbyt wyraźnych smaków, ale jest wyraźnie soczyste i odświeżające. I dlatego będzie się podobać. Przy tym goryczka nie jest zbyt wybujała. Coś tam czuć, coś jest przyjemne, ale żeby to tak konkretnie określić, no to już jest trudno. Czyli takie nijakie takie, ale przyjemne. Ładnie się pije. Może to jest recepta na sukces. Czemu nie?
To akurat można spróbować. Także jeżeli macie okazję, spróbujcie. No i oczywiście podzielcie się swoją opinią o tym piwie. Jak dla mnie może być. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak w miarę podoba mi się to piwo. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Pamiętajcie o przesłaniu tego wideo znajomym. Wasze zdrowie. Cheers.